Cześć, witajcie, z tej strony Kos i w tym odcinku nagramy sobie grę o nazwie World of Tanks Blitz. Zaraz wbijamy do bitwy, będziemy walczyć A20. Tylko powiem wam jeszcze, jeśli film wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę albo możecie zasubskrybować też mój kanał. No, to wbijamy do bitwy. Co? A, okej. Pociski uzupełnimy. Wezmę chyba troszkę tych. Trochę mniej. Okej, to kupujemy. Zobaczymy, jakie zasoby. Dobra, wiem o co chodzi. To wbijamy do bitwy. Możecie też wpisać w komentarzach, co jeszcze mogę nagrywać. O, wbiło. Mapka czarne złoto. Możecie już teraz napisać komentarz i już teraz możecie napisać komentarz, żeby zgadnąć, jaki będzie wynik bitwy. I która to jest bitwa. Napisać bitwa pierwsza, bitwa druga, do której bitwy się zgadywało i ta osoba, która zgadła, przypna serduszko do komentarza. Tam dużo jedzie, trzeba będzie się chować. Taka już regułka, tam dużo osób zawsze jedzie. Nasi też jadą, okej, no to przerąbane. O! I mamy PZ 4G. Szybko podjeżdżamy. Daleko jest, okej. No tak trzeba. To może to jest... Gdzie nie bije. O, jest gdzieś drugi. M7, o kurczę, mam go. Trzeci. Uff. Nie przebiłem pancerza. Po prostu super. Pokaż się bardziej. Wiem, załogo nie musi tym przypominać. Ja go dziękuję. Nie, zajmę się innymi. O cholera, no to przegramy.
Ja miałem nadzieję, że... Boom. A skrok. Ja nie mogę. To wyjdziemy z bitwy i zagramy innym czołgiem. To jest po piątych urodzinach World of Tanks Blitz. Zagramy sobie Crusherem czwórką trzeciego poziomu. Możecie też mi pisać, czy chcecie tą serię i czy jakimi modelami chcielibyście, abym zagrał i bądź na jakie uzbierał, jeśli ich nie mam. O, kopalnie, moja ulubiona mapka. I a bynajmniej jedna z ulubionych. Lubię się kampić tam w krzakach. Polecam, jeśli macie World of Tanks Blitz. Tam ciężko jest wyhaczyć ciebie, bo jakiś lag. Możecie też pisać w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony czołg, czy model i kraj. Co to? Nie no, czemu mi się to tak laguje? Przeniknąłem skałę. No nie no, lag totalny. Co to ma być? Tak, gratulacje. Lag totalny. Ja nie mogę. Czekaj. Okej. Co? Spróbujemy. Oby się udało. Co?
Na tym chyba skończymy odcinek. Jeśli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę albo zasubskrybujcie mój kanał. O! A nie, jednak nie kończymy. Jednak się nam zresetowało. O nie, my już dwóch straciliśmy poważnie. Spróbuję jakiegoś. Chciałem zresetować, bo byłyby nici z filmika. Gdzie oni są pokampieni? Przynajmniej bazy nie przyjmą. Ci ja nie mogę. Ja cię kręcę, jak zasuwa. Kurdupel. No chodź do tatusia. Nie, dwóch naszych. Nie, jego najbardziej się boję. Jak ktoś mi tu gdzieś... Nie. Jak gdzieś mi tu ktoś blisko siedzi, no to nie. Chicha, masz przerąbane. Ja obstawiam, że tą bitwę przegramy. 4. Ups. Sam jestem. Jestem sam, całkiem sam. Jadą na mnie dziady. Jeśli będziecie chcieli, żebym nagrał też Five Nights at Freddy's 2 Demon, no to możecie napisać w komentarzach. Ja tutaj siedzę, choć i tak nie mam co liczyć na wygraną. Home.
Nie no, ja to przegram. Gdzie lagi? Nie, jednak nie. Tak. Lag. Co się dzieje? Czemu mnie ten WOT tak nie lubi? Dobra, zniszczcie mnie, miejmy to już ze sobą. World of Tanks mnie nie lubi. Ewidentny lag. No i co? Jeden mój załatwił trzech. I klapa. Co? Co się stało? Weź mnie zaloguj. Proszę. Uff, tak. Tak. Chyba przegrałem, skoro od razu... Czarne złoto, porażka. To też porażka. Jaki teraz weźmiemy? Czekaj. Próbuję teraz M4. M7, przepraszam bardzo. Co, też pociski, okej. Okej. No to na luzie do bitwy możemy wbić. <sighs> Jak to też będzie... Miedziane pole, okej. Jak to znowu będzie takie zlagowane, no to nie wytrzymam. To chyba ostatnia bitwa będzie. Obie przegraliśmy, może jedną się uda teraz tą ostatnią wygrać. Tam będziemy musieli jechać, bo stamtąd zawsze z tamtej strony jedzie najwięcej. No dobra, ruszam się, o co ci dzisiaj chodzi? Może trochę podgłoszę.
No to jedziemy. Nie widzę nikogo. I lepiej, żeby nas serio nikogo nie... Okej. No to ja też daję dylanie. Zostałem na solówę. Nie. Nie ma opcji, żebym został na solówę. Widzisz? O nie, leopard, nie, tylko nie ty. Widzisz kogoś, Matylda? Jedziemy. Jedziemy, Matylda. Wiem, że mówi się Matilda, ale ja na ciebie będę mówił Matylda. Dzisiaj jednak tu jest największy nick.
Janek nie.
Trafię cię, czy nie trafię? Co się... Ci. Ja nie mogę. Czemu? To w sumie spróbuję zajechać ich od drugiej strony. Okej, 81 strzał pójdzie w piach. O! 20. Zapraszamy na imprezkę. Nie no, znowu lag, co? Silnik, dawaj! Nie no, dzisiejsza gra jest totalnie zlagowana. Tytuł odcinka nawet pasuje. Może wygrywamy, ale całkiem zle. Okej, to wyjdziemy z tego.
Ej. A więc na tym kończymy odcineczek. Jeśli film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę albo zasubskrybujcie kanał. Napiszcie, jaki jest Wasz ulubiony model i co jeszcze mogę nagrywać, albo jakim modelem zagrać. A więc do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.